Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Dzisiejszy odcinek otwiera taką mini podserię, w której e, będę e, prezentował Wam statystyki dotyczące teleturnieju Gra w ciemno. A e, czego będą dotyczyć te statystyki? Otóż e, będę Wam prezentował statystyki odnośnie e, najczęściej wybieranych numerów kopert oraz kwot, które najczęściej były wybierane przez zawodników. No i w każdym odcinku będę Wam prezentował, jak ta statystyka zmienia się po piętnastu odcinkach. Ogólnie należy e, powiedzieć, że Gra w ciemno e, miała trzysta czterdzieści trzy odcinki. Tak więc stwierdziłem, że w każdym odcinku będę Wam prezentował zmiany po piętnastu odcinkach, a jak może mamy pierwszy odcinek z tej podserii, to też dzisiaj będzie pier- statystyka po pierwszych piętnastu odcinkach. Prze- przeanalizowałem pierwszych piętnaście odcinków Gry w ciemno. <clears throat> No i jakie uzyskałem rezultaty tych analiz? Ano, zacznijmy od numerów kopert. Najczęściej wybierane numery kopert. No i cóż, yy, po przeanalizowaniu piętnastu odcinków pierwszych mogę stwierdzić, że yy, na tej przestrzeni najczęściej wybieranym numerem koperty była siódemka. Siódemka, którą yy, na piętnaście razy wybrano aż dziesięć. Drugie miejsce dzierży trzynastka. osiem wyborów na piętnaście możliwych. E, przy czym należy jeszcze powiedzieć, e, że pierwszych piętnaście odcinków, no jeszcze kilka kolejnych, to jest czas, kiedy wybierano po dziesięć kopert na odcinek. E, potem to później zredukowano do ośmiu, a potem do pięciu, ale no e, w pierwszych piętnastu odcinkach ludzie chyba byli na, na tyle przesądni, że wybierali najczęściej siódemkę, a potem do trzynastkę. Trzecie miejsce na podium, brązowy medal jak na razie dzierży dwójka. Kopertę numer dwa wybierano siedem razy na piętnaście. Potem mamy równie dużo razy, czyli ex aequo. Jest piątka, koperta numer pięć, również siedem razy. Czyli mamy dwójkę i piątkę, dwie koperty, które wybierano, wybrano po siedem razy na piętnaście. Potem mamy grupę kopert, którą wybrano po sześć razy. Są to dziesiątka, są to, jest to siedemnastka, dziewiętnastka, dwa, no koperta numer dwadzieścia jeden, trzydzieści i pięćdziesiąt. To są koperty, które wybrano po sześć razy. Po pięć razy wybierano kopertę numer jeden, jedenaście, Eee, i czterdzieści dziewięć. To są koperty wybierane po pięć razy. No a jeśli tak spojrzeć na drugi biegun, to jest cała masa kopert, numerów, których nigdy nie wybrano. Na przestrzeni pie-, pierwszych piętnastu odcinków nie wybrano ani razu. E, szczęśliwymi posiadaczkami zera są koperta numer szesnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści osiem, czterdzieści jeden, czterdzieści trzy i czterdzieści siedem. Z jakichś powodów na przestrzeni pierwszych piętnastu... Aha, jeszcze o szesnastce mówić, dobra. Eee, no, z jakichś powodów eee, koperty o tych numerach na przestrzeni pierwszych piętnastu odcinków nie zostały wybrane ani razu. zero, nul. Dobrze, tak więc jeżeli e, już znamy statystykę odnośnie e, numerów kopert, najczęściej wybieranych, najchętniej e, na przestrzeni tych pierwszych piętnastu odcinków, to możemy się teraz zapoznać ze statystyką dotyczącą najczęściej występujących kwot. No i cóż, mamy sto pięćdziesiąt kopert w pierwszych piętnastu odcinkach i w tych stu pięćdziesięciu kopertach najczęściej wybie-, występowało zero. Czasem i po trzy razy na grę. Eee, na sto pięćdziesiąt kopert zero wystąpiło dwadzieścia sześć razy. Drugie miejsce obecnie zajmuje stuwa, sto złotych, dwadzieścia dwa razy. Na trzecim miejscu dwieście złotych, siedemnaście razy. Miejsce czwarte pięćset złotych, dwanaście razy. Na piątym miejscu pięć tysięcy, jedenaście razy. Po dziesięć razy tysiąc i dwadzieścia tysięcy. Nie, przepraszam, tysiąc i dziesięć tysięcy. tysiąc dziesięć tysięcy. E, dziewięć razy dwa tysiące, siedem razy trzy tysiące, e, po pięć razy trzysta złotych, dwadzieścia tysięcy i pięćdziesiąt tysięcy, po cztery razy dwadzieścia pięć tysięcy i sto tysięcy, e, dwa razy wystąpiło dwa i pół tysiąca i raz trzydzieści tysięcy złotych. To są najczęściej i najrzadziej, yy, pojawiające się kwoty w pierwszych piętnastu odcinkach Gry w ciemno. Yy, w kolejnym odcinku, yy, dołożymy do tego kolejnych piętnaście odcinków i zobaczycie, jak się ta statystyka prezentuje po trzydziestu odcinkach. W kolejnym odcinku w tej podserii. Czy to będzie akurat kolejny odcinek Super Game Show Master, tego jeszcze nie wiem. W każdym razie na dzisiaj Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia.